Witajcie. Zaraz zobaczycie moje nogi z jeleniny dojrzewające. To już będzie piąty miesiąc tego projektu. Bardzo dziękuję Dave'owi, Dave, który jest u nas na grupie moderatorem, za wsparcie mnie w tym projekcie i Mariuszowi za to, że załatwił te dwie piękne nogi, która jedna będzie wędrowała do niego. Także dzięki, Mariusz, za zaufanie, <laughs> że coś z tego będzie. Zobaczymy. Także zapraszam Was na wideo i do usłyszenia. Wygląda. I tam z tyłu mamy sarninę. I tą sarninę zaraz będę ważył i patrzał, co się tutaj z nią dzieje. To jest moja dojrzewalnia. Ok, ustawione mam dobrze, więc teraz będę brał po jednej. To jest uno sztuko. Czego nie wygląda? Położę ją na razie tutaj. No. To jest second sztuko. To jest kolejna sztuka. Wygląda tak. Położymy ją tutaj. Ja je zaraz zważę. Tylko kawałek ręcznika. Powiem wam, że idzie z tej wędzarni zapach taki, że mnie z wędzarni, z dojrzewalni, żona powiedziała, że ją muszę wyeksmitować z domu, tą dojrzewalnię. Zobaczymy, ile mamy wagi. A się przykleiła. Dobra. Zobaczmy. 3780. Kilogram straciły na wadze, to jest piąty miesiąc. I ta straciła kilogram. I ta chyba też straciła kilogram. Ta też straciła niecały kilogram. Więc jeszcze się nie nadają do tego, żeby je jeść. Jeszcze nie mamy zbyt mało. Także tak to wygląda. One tak wyglądają na dzisiaj. Obydwie. O, pokażę wam. O.
W dojrzewalni mam około 13 stopni, średnia temperatura 12-13 stopni i wilgotność między 80 a 90%. Tak to wyżej wygląda. Irlandia Północna. Dobra, wracamy z nimi do dojrzewalni. Najpierw idzie jedna. Teraz pójdzie druga. O! Oj, się starłem z niej. To tyle. Jak widzieliście, teraz muszę to umyć i posprzątać i wywietrzyć kuchnię, bo daję nieźle skarpetami. Trzymajcie się, do usłyszenia. Zapraszam Was do odwiedzenia strony www.wędzarniczebractwo.uk. To jest strona naszej grupy. Na tej stronie mamy taką małą biblioteczkę, która powstała dlatego, że mnie dużo osób, dużo z Was pytało o książki. Ja postarałem się załatwić książki z autografem. Jako pierwszy książki z autografem przysłał mi Robert Winckiewicz i to była pozycja domowe wędliny, tradycyjne myśliwskie oraz wędzenie ryb. To jest ta książka. Mamy ją z autografem dla Wędzarniczego Bractwa UK. Także zachęcam Was. To jest bardzo fajna książka, mówi o podstawach, o początkach przygody Roberta z wędzeniem. To jest bardzo fajna publikacja, bo ma duże grafiki, na przykład klasy mięsa, jak rozróżniać. Jest zrobiona w ten sposób, jak wiązać. Widzicie, tu macie wszystkie podstawowe informacje. Wydana jest w ten sposób, że macie przepis skrócony, tutaj macie po kolei co robić i macie ładne zdjęcie wędlin, żeby zobaczyć, jak one w środku mają wyglądać. Są z podpowiedziami, to jest bardzo fajna publikacja dla początkujących. Moja żona się śmieje, że to jest jedna z moich Biblii. I w sumie tą książkę pierwszą nazwała jako Biblię.
Moją. Ja często korzystam z tej książki. Nie, co prawda nie robię przepisów 1 do 1, bo taką mam naturę, że je sobie modyfikuję, ale robi dla mnie jako taka baza ściąga, że wiecie, nie muszę wszystkiego totalnie pamiętać, dlatego że no, mam gdzie wrócić, jak to się mówi. To jest moja podstawowa książka, chodzi o robienie wędlin, kiełbas i innych takich szynkowych. Robert wydał ostatnio nową książkę Domowe konserwy w słojach i puszkach oraz kiszonki Bożenki. Też książka jest z autografem. O, gdzie ten autograf? Dla Wędzarniczego Bractwa UK? Zgubiłem. A się, panie Malec, pan się nie przygotował. O, tu mamy autograf. Ona jest też bardzo fajnie wydana dla początkujących, szczególnie dlatego, że mamy dużą grafikę, jak ten produkt powinien wyglądać. Bardzo jest duża, czytelna, przejrzysta, jest dużo zdjęć podpowiadających nam, jaki efekt ma mniej więcej być. Także zapraszam Was do zakupu tej książki. Na pewno nie pożałujecie, bo to jest bardzo ciekawa publikacja. Również są ryby w galarecie. Jesiotr w galarecie. Oj, zjadłbym taki, zjadłbym. Muszę pomyśleć, żeby zrobić. Następnym autorem, którego książki mamy, jest Krzysztof Lesniewski. Też są książki z autografem i z pieczątką Krzysztofa. To jest akurat tradycyjna spiżarnia. To jest bardzo fajna książka, dlatego że macie tu wszystko, co możecie znaleźć w spiżarni. Macie przepisy, zdjęcia przykładowe. Książka nie jest jakoś bardzo duża, więc zmieści się na każdej półce w kuchni. Polecam Wam tą publikację. Ja tutaj za dużo jej nie przeglądałem, dlatego że słoiki to jest domena mojej żony. Moja żona robi w słoikach, ja bardziej robię w konserwach. Tak się podzieliliśmy częścią naszej produkcji takich domowych wędlin. Ona robi dżemy, jakieś słoiki, coś takiego rzeczy, a ja robię takie bardziej te mięsne kwestie, chociaż moja żona robi kaszankę. O, tak to bierze wygląda. Mamy też z autografem pierwszą książkę Roberta o konserwach, czyli wyroby konserw w słoikach i puszkach. Ale to są typowo konserwy. O, to jest bardzo fajna książka. Mi się w niej podoba forma publikacji. Zobaczcie, macie wszystkie podstawowe informacje i macie do słoika i do puszki. Wszystko macie tu, jedna strona i macie wszystkie podstawowe informacje. Dla osób takich już trochę bardziej ogarniętych, co Potrzebują takiej, wiecie, ściągi, że ta książka jest cały czas otwarta, chodzi w kuchni i leży i mają ściągę, to jest rewelacyjna forma wydania książki. Chociaż Roberta jest taka większa, ładniejsza, bardziej kolorowa, te zdjęcia są większe, lepiej to można zobaczyć. Dla osoby początkującej być może Roberta będą lepszym wyborem, ale na przykład dla osoby już bardziej zaawansowanej wydaje mi się, że ta forma mała w kuchni, żeby to mogło leżeć w kuchni, to jest bardzo fajna i przejrzysta jest. Tutaj mamy pierwszą część, tutaj mamy drugą część. Druga część jest też z autografem. Początek w nich jest podobny i początek jest bardzo fajny, dlatego że Krzysztof wychodzi dalej niż tylko o robienie konserw, dlatego że macie tutaj podstawowe informacje o słoikach, puszkach, macie podstawowe informacje również o wędzeniu, wszystkie potrzebne. Tabela użycia drewna do wędzenia, tu macie tabelę drewna do wędzenia, macie zamianę na przykład przypraw, że na przykład ile suszonego czosnku za normalny i ile gram. Tu macie wstęp do obróbki termicznej. Tutaj wstęp w tych dwóch książkach jest taki sam, jest podobny, ale przepisy są zupełnie inne, więc warto mieć dwie te pozycje. Ja bardzo lubię, uwielbiam ten format Krzysztofa. Mam nadzieję, że on w późniejszych książkach nie zrezygnuje z tego przejrzystego formatu, bo jest bardzo pomocny. Wszystkie informacje macie po prostu, tylko musicie pamiętać, na którą stronę patrzycie. <laughs> Wtedy są, wszystko macie w jednym miejscu. Bardzo polecam Wam. Mam jeszcze jedną książeczkę, ale gdzieś ją przesiałem. Nie wiem, gdzie ją przesiałem do nagrania. Pokażę Wam gdzieś tutaj zdjęcie okładki. To jest bardzo fajna publikacja, dlatego że ona porusza kwestie typowo techniczne. Macie tam informacje zaczerpnięte z badań i przepisów Komisji Unii Europejskiej. Także czemu tak robimy, a nie inaczej. Czemu lepiej jest wędzić w niższej temperaturze, a nie w wyższej. Jeśli chodzi o substancje smoliste, inne rzeczy. Mówię takie typowo techniczne rzeczy. Ona jest bardzo cienka, ale jest bardzo przystępnie napisana i są wszystkie techniczne kwestie w niej zawarte, także bardzo Wam polecam. Tam na przykład są tłumaczone jest, co to jest peklowanie, co to jest przepalanie. Wiecie, peklowanie na przykład z przepalaniem szynki 4-kilowej zajmuje 8 tygodni, może zająć.
Czyli 4 tygodnie peklowania i 4 tygodnie przepalania, zanim trafi do wędzenia. I to jest proces normalny i opisany w takiej technicznej książce. A ludzie panikują, że jak peklowałeś więcej niż 7 dni, to już masz popsute <laughs> mięso, ono zgniło. Jak ci się nie dopeklowało i masz tak, że peklowałeś 7 dni, a nie 10, znaczy 10 było ok, ale peklowałeś 7 dni i miałeś oczko i to świeżo uwędziłeś i świeżo sparzyłeś, to to już jest zgnite, dlatego, że tam azotany nie doszły. Azotany tam nie zdążyły dojść. W takiej małej szynce w 7 dni i to zgniło, a macie takie wielkie szynki, które są na sucho zasypane peklosolą, tak? Czy solą i one 4 tygodnie są w tej soli, potem jeszcze 4 tygodnie poza tą solą się przepalają, czyli jest 8 tygodni, zanim to pójdzie do wędzarni i zanim to zostanie uwędzone. I to jest normalny proces opisany, a tutaj ludzie panikują. Tak samo jak panikują, jak to zrobi na soli. O matko boską, chcę mordować ludzi. Nie, nie chcę mordować ludzi, po prostu wie, co robi. I warto poczytać sobie takie książeczki. Anna! Z Kseną, proszę mnie nie sabotować. Dzięki wam trzeci raz to nagrywam. Ale to ostatni raz, nie będę poprawiał. Ach, każdy korzysta z ładnej pogody. Także warto poczytać książeczki, one nie są grube, a naprawdę mają wiedzę, która może pomóc co nieco zrozumieć niektórym osobom, a niektórym nie pomogą. No nic, tyle. Zapraszam Was serdecznie do naszej biblioteczki.